Jestem w dosyć ciekawym miejscu, a przed nami Góry Pieprzowe.
To przed nami to jest taras widokowy, z którego pięknie widać Starówkę Sandomierską po prawej stronie. Na horyzoncie w tamtym kierunku Tarnobrzeg 14 km, w tamtym kierunku Stalowa Wola 30 km.
No musimy opłacić tutaj z tego co widzę. No i jesteśmy na tarasie widokowym. Piękny widok na Sandomierz. Rezerwat przyrody, Góry Pieprzowe. Podziwiamy widoki. Płynie sobie tutaj Wisła. Tutaj na tym tarasie, właściwie to zaraz obok, z tego co widzę, jest czerwony szlak. Czy ten czerwony szlak idzie tam z dołu, to nie wiem. Prawdopodobnie tak. I tu jest taka ciekawostka, że tutaj się schodzi stromo na dół. Tam coraz niżej. Tamtędy, tak jak widać. I tam się ciągnie. No muszę przyznać, że piękne miejsce.
Zrobione z Wisły.
Wróciliśmy z tarasu widokowego. Pani z parkingu poleciła nam też ładne widoki. Ponoć też można sobie odpocząć, usiąść. Także nie omieszkamy sprawdzić. A może i skorzystać. To zadaszona wiata na dzisiejszą temperaturę to jest super sprawa. Naprawdę można tam sobie siąść w cieniu, bo tam w tym punkcie widokowym to, że tak powiem, jak na patelni. No, jeżeli ktoś tutaj przyjedzie z małymi dziećmi, mogą skorzystać tu z takiego ogródka, zjeżdżalni. No i jesteśmy tutaj na tej łące. Jako punkt widokowy to z nóg nas nie zwala. Tyle tylko, że okolice widać. Tam dalej się nie przejdzie.